Cześć, siemanko, witam was! Dzisiaj pokażę wam kolejny raz, jak zarobić sobie łatwą i szybką kasę w GTA Online. Praktycznie w 10 minut. I to dosłownie, ale musicie się postarać, żeby nie zginąć, ale to za chwilkę. Więc pierwsze, co musicie zrobić, to załatwić sobie misję Rozwałka 2. Tutaj oczywiście wam pokażę, gdzie ona jest dokładnie. No i za chwilkę przechodzimy do drugiego etapu. I uwaga, uwaga, bo ja teraz naprawdę mówię istotną rzecz. Mianowicie, zanim zaczniecie rozpierdzielać te wszystkie samochody tutaj stojące na parkingu, najpierw musicie wyjechać tym Banshee tutaj, najlepiej w to samo miejsce, w której ja jadę teraz, ponieważ to jest bardzo istotne i pomoże wam przetrwać te 10 minut, a te 10 minut będą. Nie możecie awkować, niestety, ale no cóż, tak już jest. Kolejny etap tej misji to rozpierdzielenie wszystkich samochodów tutaj, ale to jest oczywiście łatwe, prawda? Ale najtrudniejszy etap jest przed wami. 10 minut rozpierdzielania się z policją, bez ginięcia. Nie wiem, nie sprawdzałem, czy można na przykład zginąć i dalej się napierdzielać. Wolałem nie sprawdzać, wolałem od razu się napierdzielać przez 10 minut. Musimy przeżyć. Najlepiej się schowajcie tu, gdzie ja. Teraz macie przyspieszony filmik, jak ja się napierdzielam z policją. Nie liczyłem tego czasu, jak się napierdzielam. Może było mniej niż 10 minut, ale tak najlepiej, no dobrze by było, jakbyście tak właśnie mniej więcej 10 minut napierdzielali się z policją. Ten spot tutaj jest naprawdę tak na tyle bezpieczny, że sami widzicie, że wystarczy się zaopatrzyć w armor i przekąski, żeby przeżyć te 10, może nawet więcej, ale więcej się nie opłaca, bo sprawdzałem nawet pół godziny, raz robiłem, napierdzielałem się z policją i nie było więcej expa niż zobaczycie na końcu, ile było, a naprawdę było dużo. Więc no po prostu teraz przyspieszymy filmik i widzimy się pod koniec misji. I teraz oczywiście pod koniec tej całej napierdzielanki z policją, jak już jesteście pewni, że minęło te 10, 9 minut, to najlepiej 10 podkreślam, no to dzwonicie szybko do Lestera, zamawiacie kasowanie 5 gwiazdek za 1000 dolców i po prostu jedziecie tym Banshee prosto do Simeona, czy jak on ma tam na imię, po prostu jedziecie do celu misji i sami teraz, ja tego już nie skomentuję, ile ja dostałem, bo sam aż się zdziwiłem, ponieważ exp chyba zależy od, punkty RP chyba zależą od ilości zabitych policjantów. Nie, <clears throat> wybaczcie, nie mam pojęcia, bo ja dostaję to randomowo. Ale nie jest to żaden glitch, Nie jest to żaden cheat. Jest to zwykła misja, jest to zwykłe rozpierdzielanie się z policją, prawda? Więc nie jest tu to nie jest żaden cheat. Mam nadzieję, że Rockstar tego nie spierdzieli, nie usunie tej misji. Misja jest bardzo łatwa dla tych, którzy potrafią przetrwać 5 gwiazdek w takim ukryciu. Mam nadzieję, że wam się podobało. My jesteście 20, no w przybliżeniu 20 koła do przodu. Jak widzicie, ja dostałem prawie 8000 RP. 8000 punktów expa, co jest po prostu no, normalnie boom! Headshot, zajebiście, boom, jajca, wszystko, boom, klatka piersiowa. Po prostu rozpierdzieliło mnie, jak ja to zobaczyłem. 10 minut roboty, taka łatwa kasa, taki łatwy exp. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie kolejne poradniki do GTA Online, to oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, skomentujcie, pochwalcie się swoimi filmikami tutaj na przykład z tej misji, <laughs> jeśli wam się udało, oczywiście i tak dalej, i tak dalej, więc no na razie i powodzenia.